Jest kilka tematów do rozmowy, które nie są korzystne, jeśli chodzi o zostawienie dobrego wrażenia lub zaprzyjaźnienie się z daną osobą. W tym wideo przedstawię kilka z nich i wytłumaczę, dlaczego nie warto jest tych tematów używać. Zapraszam do oglądania. jeden. Religia, polityka. Problem z tymi tematami jest taki, że nigdy nie wiesz, kto jakie ma poglądy. Uciekaj od tego tematu. No chyba że chcesz skończyć długiej i ostrej dyskusji w jakimś temacie. Poza tym, że mogą występować różnice w poglądach, to są to tematy bardzo wrażliwe, które mogą naciskać na czułe punkty twojego rozmówcy. Zobacz sobie program w telewizji, jak rozmawiają ze sobą politycy. Krzyczą na siebie, obrażają się i ciągle wyrażają inne zdanie w bardzo agresywny sposób. Czuć w powietrzu, że atmosfera takiej dyskusji nie jest fajna, abstrahując od tego, czy jest to teatr, czy nie. A jeśli chodzi o religię, to jest jeszcze gorzej, bo każdy spór religijny z założenia dzieli ludzi na kategorie w stylu my versus oni. Przykładowo, on wierzy w innego Boga niż ja, więc jest debilem, jest głupi, niewierny i tak dalej. Albo ja jestem ateistą, a ten jest dziecinny, bo wierzy w coś, czego nigdy na oczy nie widział i tak dalej. Od razu na samym starcie skupiacie się na różnicach, jakie są między wami, zamiast skupiać się na podobieństwach. dwa. Rozmowa o sobie. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz raz na zawsze. Przeciętny człowiek nie skupia się na innych i ich potrzebach. Zrób mały eksperyment. Usiądź wygodnie przy zwykłej rozmowie różnych ludzi. Przykładowo, gdy jesteś na jakiejś imprezie rodzinnej i zauważ, jak ci ludzie rozmawiają. Ciągle będziesz słyszeć tylko ja, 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 ja i tak dalej. W większości przypadków będzie to wyglądać mniej więcej tak. Dam przykład z wczorajszej rozmowy z moim znajomym. Skończyło mi się ubezpieczenie na samochód. Samo O C mnie kosztowało pięćset złotych. Ile? Dużo. Ja zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt. Ciekawe, ile zapłacę za Opla. Czy mamy tutaj do czynienia z rozmową? Nie do końca. Jeden rozmówca oświadczył, że wydał pięćset złotych, a druga osoba dała kontr-oświadczenie, że to dużo i on dał trzysta pięćdziesiąt. Nie było żadnego zainteresowania rozmówcą czy czymkolwiek związanym z tym samochodem za pięćset złotych. Było zainteresowanie tylko i wyłącznie sobą. Zamiast ile? Dużo i tak dalej, lepiej jest zapytać, a w jakiej firmie? Albo to razem z A C? Albo długo już ubezpieczasz to auto? Albo cokolwiek innego, co jest związane z tym rozmówcą, a nie z tobą. trzy. Zbyt osobiste wypytywanie innych. Nikt nie lubi wścibskich ludzi. Nie wypytuj ludzi o zbyt intymne tematy. Przykładowo, mamy panią, która trochę przytyła. Będąc wścibską osobą, możesz się wygłupić i zapytać w stylu: jesteś w ciąży?
Inne głupie pytania to pytania o związki i relacje. Nigdy nie pytaj w stylu dalej jesteś z tym Jankiem? Może być tak, że dana osoba dalej przepracowuje związek, jest to wrażliwy temat. Inne osobiste tematy, które nie są fajne, to ile zarabiasz, ile coś kosztowało, ile masz lat i wszystkie tematy dotyczące seksualności oczywiście. To samo tyczy się tajemnic innych ludzi. Gdy znasz kogoś tajemnicę, to zostaw je dla siebie. Wygadywanie jej innym ludziom jest głupie i stawia cię w świetle osoby niesłownej i niegodnej zaufania. Pomimo tego, że sama informacja może być ciekawa. cztery. Plotkowanie i ocenianie innych. Rozróżnijmy tutaj dwie rzeczy. Plotkowanie o celebrytach oraz plotkowanie o wspólnych znajomych. Plotki o jakiejś tam gwieździe, że coś tam zrobiła dziwnego, może być ciekawym sposobem na rozpoczęcie rozmowy i przejście do innego, ciekawszego tematu. Jednak plotkowanie o wspólnych znajomych, obgadywanie ich i inne tego typu zagrywki są słabe. Poza tym, że stawia cię to w kiepskim świetle, to jeszcze bardzo mocno ryzykujesz, bo nigdy nie wiesz, kto kogo może znać. pięć. Tematy turbo wąskie, wymagające specjalistycznej wiedzy. Wiem, że bardzo mocno cię kusi opowiadać o swojej specjalistycznej hodowli dziwnych afrykańskich mrówek, o tym, czym je karmisz, jak je transportować, rozmnażać, jaka jest potrzebna wilgotność w ich domku i tak dalej. Jednak mało kogo to obchodzi, a nawet jeśli kogoś to obchodzi, to nie poprowadzi z tobą rozmowy, bo co by miał ci w takim temacie dopowiedzieć. Unikaj rozmowy na takie tematy i unikaj używania słów, których nikt nie rozumie. To nie są rzeczy, które pomogą ci sprzedać się z dobrej strony. Oczywiście jest tutaj mały disclaimer. Nie chodzi o to, że masz nie mówić o swojej pasji. Gdy ktoś o to zapyta, to oczywiście możesz o tym opowiedzieć, ale staraj się mówić mało szczegółowo i nie używaj dziwnych słów, których mało kto zrozumie. sześć. Zdrowie. Tak samo jak z pasją. Wiem, że bardzo mocno kusi, aby opowiadać o tym, jakie problemy zdrowotne ci ostatnio dokuczały. Jedyne, do czego to prowadzi, to albo do marudzenia drugiej osoby, że ma jeszcze gorzej niż ty, albo do dawania porady lekarskiej przez losowych ludzi, którzy nie mają wiedzy i umiejętności, żeby dobrze zdiagnozować twój problem. Poza tym pytanie o zdrowie może dla niektórych ludzi być zbyt osobiste, czyli wpadniesz do zakazu trzeciego, czyli zbyt osobiste wypytywanie. siedem. Czarny humor.
Robienie żartów seksistowskich albo rasistowskich jest spoko, ale tylko wśród znajomych, którzy rozumieją twoje poczucie humoru i sami mają ten sam styl żartowania. Jednak gdy jesteś w towarzystwie, które słabo znasz, albo dopiero co poznałeś, to zachowaj swoje żarty dla bliższych znajomych. Gdy chcesz żartować, to rób to w sposób wyważony. Czasami żartując nie zdajemy sobie sprawy z tego, że możemy kogoś obrazić. Pomijaj wszystkie żarty, które dotyczą rasy, kultury, płci, orientacji oraz tych, które mogą nacisnąć komuś na odcisk. I nie zapomnij o polityce i religii. osiem. Narzekanie. Nikogo nie obchodzi to, że jesteś zmęczony. Nikogo nie obchodzi to, jak ciężko ci było dojechać, albo jak wiele problemów sprawia ci praca. Takie gadanie wygląda, i bardzo często jest, zwykłym błaganiem o uwagę innych. Pomijam to, że marudzenie nie sprawi, że znajdziesz rozwiązanie. Narzekając z automatu budujesz negatywne nastawienie do rozmowy. Ludzie się skupiają na tym, jak jest źle. Przypominasz im o tym, że sami mają problemy i psujesz im humor. A myślę, że nie chcesz być kojarzony z tym, że jesteś dostarczycielem kiepskiego humoru. dziewięć. Krytykowanie czy pouczanie kogokolwiek. Krytyka jest atakiem drugiej osoby. Atakiem na to, co ona sądzi, robi, czyli na to, do czego druga osoba się przywiązuje. Krytykując z automatu sprawiasz, że druga osoba zaczyna się bronić. Broni przed twoją krytyką, twoim atakiem, czyli przed tobą. Przez to podświadomie stajesz się wrogiem. Ciągłe krytykowanie lub pouczanie może prowadzić do zerwania relacji. Ludzie nie lubią być krytykowani, nie chcą słuchać rad od kogokolwiek. No, poza wyjątkiem, gdy o tą krytykę ktoś prosi. Zamiast poszukiwać tego, co ci się nie podoba i co by tu skrytykować, to szukaj tego, co ci się podoba i co dana osoba robi dobrze. W taki sposób sprawiasz, że ludzie zaczynają cię lubić i szanować. Tematów, których nie wolno poruszać, jest masa. Jeśli chcesz, aby poruszyć ich jeszcze więcej, to napisz w komentarzu tematy, których warto unikać. A jeśli chcesz wiedzieć więcej, na jakie tematy rozmawiać, to zobacz wideo, jak być bardziej rozmownym. Link do wideo wrzucam na ekran po prawej stronie.